Co to się dzieje? Co to się dzieje? Ano świat pięknieje. Co to się dzieje? Co to się dzieje? Ano świat pięknieje.
Motto. Dla nikogo nie jest tajemnicą, że o powodzeniu każdego przedsięwzięcia decydują przede wszystkim ludzie, którzy biorą w nim udział. Ich poświęcenie, zaangażowanie, pasja tworzenia czegoś wspólnie. Jeżeli gdzieś, kiedyś zbierze się ekipa ludzi nadających na wspólnych falach, mających jakieś wspólne cele i umiejący z determinacją do owych celów dążyć, to z taką ekipą przysłowiowe przenoszenie gór staje się niemal dziecinną igraszką. Przypadek, a może zrządzenie losu spowodowało, że właśnie takich ludzi zebrało Stowarzyszenie Podróżników Horyzont. Wiele się działo w Domu Zarazy w sobotę 11 stycznia. Wypełniony wydarzeniami dzień zakończył się spotkaniem członków Stowarzyszenia Podróżników Horyzont. Na rozesłanych plakatach spotkanie było zapowiadane również jako wieczór kolęd. I było też kolędowanie, ale zanim zaczęliśmy śpiewać,
Zapraszamy do tamtej sali, tam już przygotowujemy wspólne koryto. Jest tam, każdy przynosi jakieś ciasto, coś tam do zjedzenia i to na tak dosyć krótko, ponieważ potem będziemy chcieli tutaj wrócić i pośpiewać wspólnie kolędy.
pani Krystyna Szabuniewicz zdała relację członkom stowarzyszenia i nie tylko, jak to w rewanżu za potop szwedzki w szóstkę najechali na rowerach w dniach od 14 do 19 lipca 2011 roku wyspę Gotlandię. Kierując się względami humanitarnymi, w trakcie wyprawy strzelali jedynie fotki, udokumentowane profesjonalnie wykonanymi zdjęciami przez głównego strzelca Michała Rybickiego. Jednym słowem, wyjątkowo udana wyprawa i prezentacja. Oto najkrótsze z możliwych streszczeń. Gotlandia to kraj wiatraków, i gotyckich kościołów. Lokalną specyfiką jest umieszczanie klepsydr przy ambonach, żeby kaznodzieje nie przeciągali kazań. Innym lokalnym wynalazkiem są wielostanowiskowe kabiny ubikacyjne. Solo, duo, a nawet kwartet. Dzięki temu można sobie skrócić czas pobytu w nie bardzo ustronnym miejscu, miłą rozmową, a także obsłużyć kilka jednocześnie korzystających z toalet osób jedną rolką papieru. I wreszcie rauki, naturalne pomniki powstałe wskutek wietrzenia skał wapiennych. Piękne są tam okoliczności przyrody, widoki, co widziałem na zdjęciach, i zapachy. Tę wiadomość powtarzamy za prelegentką. Zapewne przez przypadek w trakcie prezentacji ujawniona została rzecz niebywała. Z nieznanych bliżej przyczyn jeden z uczestników wyprawy, Jacek, został zakuty w dyby. Mimo dociekań słuchacza przyczyna takiej kary nie została ujawniona. Miejscowi ludzie są bardzo przyjaźnie nastawieni do najeźdźców na rowerach, natomiast miejscowa przyroda mniej. Tych, którzy nie ulękli się robactwa masowo włażącego do namiotów, traktuje cierniami, z upodobaniem przebijając opony i dętki. Jednak mimo wszystkich niedogodności warto się tam wyprawić. A później przed kolędami był międzyczas. Poświęcono go na wspaniałą ucztę. Dodała ona obecnym sił, więc wieczór kolęd wypadł imponująco. Śpiewała cała sala, a przygrywał na gitarze Józef Masternak. Pośpiewali, pośpiewali i poszli. Ale bakcyla zarazy już złapali. I tak oto w domu zarazy spotkali się ci, dla których przenoszenie gór jest niemal dziecinną igraszką, z tymi, którym chce się chcieć. Jak donieśli uprzejmi, słyszeli, jak umawiali się z szefową, panią Danutą Poczman, na kolejne spotkanie. I to jeszcze w styczniu.